Ze mną Marcin Wójcik, zwycięzca walki. Marcin, nie byłeś faworytem tego spotkania, a mimo to, mimo początku pierwszej rundy, całą walkę zdominowałeś i udało ci się wygrać.
Znaczy ja nie byłem faworytem może w oczach tych wszystkich, no nie chcę powiedzieć, no ale tych, którzy byli gdzieś tam dalej trochę ode mnie, bo gdzieś tam sklasyfikowany byłem wyżej, tych walk doświadczenia miałem większe, ostatnie cztery walki, tak jak przeciwnik wygrałem i to w pierwszych rundach. Także wiadomo, że z mojego punktu widzenia byłem faworytem, a te pozostałe głosy wydaje mi się, że to były ze względu po prostu na to, na jego całe zaplecze, na jego klub, na jego sparring partnerów, na jego trenerów, dietetyków i przez to po prostu przez część osób byłem przekreślany.
Jednakże twój rywal to bardzo wymagający przeciwnik, przegrał pierwszy raz zawodową walkę. Wasza walka miała odbyć się już wcześniej, czy cieszysz się, że w końcu się odbyła?
No oczywiście, no ja chcę walczyć z jak najlepszymi zawodnikami, no. Czekam na następne duże wyzwania, bo to trzeba przyznać, że takim było.
Wiesz może już, jakie kolejne wyzwania na ciebie czekają, czy jeszcze?
Nie, nie, ja tą walką wypełniłem kontrakt, teraz zobaczymy, co będzie się działo dalej. No, mam nadzieję, że w ciągu kilku dni to się wszystko wyjaśni.
A jak ci się tutaj walczy we Wrocławiu?
No bardzo dobrze, no wszędzie mi się dobrze walczy, a w klatce ringu FEN-u oczywiście też jest bardzo fajnie.
Dobrze, w takim razie dziękuję bardzo i jeszcze raz gratuluję wygranej.
Dziękuję.